Rozpoczęły się pierwsze instalacje urządzeń zapewniających dostęp do internetu dla mieszkańców Radomia, uczestników projektu Bezpłatny Internet dla mieszkańców Radomia zagrożonych wykluczeniem cyfrowym. Pierwsi uczestnicy już mogą korzystać z dostępu do internetu.
Pozostali muszą uzbroić się w cierpliwość i prosimy o tą cierpliwość. I będzie to proces trwający jakiś okres czasu. Na tą chwilę nie wiemy, ale z, deklar- z deklaracji i z umowy, jaką mamy zawartą z wykonawcą, szacujemy, że powinno się to odbyć w ciągu najbliższych kilku miesięcy, około trzech.
Jak mówi Kordian Pawlak, monterzy planują wykonywać około dwudziestu pięciu instalacji dziennie. Pierwszeństwo mają osoby, które przeszły szkolenia.
Komputery ze względów jeszcze proceduralnych y, musimy chwileczkę poczekać. Myślę, że to jest kwestia kilku najbliższych tygodni.
Jak podkreśla koordynator projektu, sprzęt komputerowy będzie ubezpieczony przez gminę. Użytkownicy nie będą musieli ponosić z tego tytułu żadnych kosztów. Jeżeli chodzi o internet, to nie będzie żadnych ograniczeń dla uczestników projektu.
Nasz internet w żaden sposób nie będzie ograniczany. Chcieliśmy tu y, z tego miejsca to sprostować. Natomiast w sytuacji, kiedy osoby będą łamać prawo z wykorzystaniem tego łącza, muszą liczyć się z tym, że tak jak każdy inny operator, będziemy wyciągać konsekwencje z tego tytułu, czy będziemy upoważnieni do przekazania informacji odpowiednim służbom.
Oczywiście użytkownicy nie będą mogli ściągać i instalować nielegalnego oprogramowania, ściągać filmów, muzyki, zdjęć, bo jak podkreśla Pawlak, jest to niezgodne z prawem. W ramach projektu tysiąc pięćset gospodarstw będzie miało dostęp do internetu, a pięciuset mieszkańców otrzyma nowoczesne komputery. Projekt współfinansowany jest przez Unię Europejską.